Cześć siemanko, z tej strony Diwad i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś zrobimy sobie też w sumie znaną grę na przykład na CSGO Fastie, czyli Tower. Polega to na tym, iż mamy sobie tutaj nasze pole i odkrywamy po kolei bloki. Jeżeli trafimy na TNT, to niestety przegrywamy, a jeżeli trafimy na Glowstone'a, to przechodzimy dalej. Także zaczynamy, no i ja już bym przegrał. I właśnie polega to na tym, że pole jest, o właśnie jak widzicie tutaj na przykład się trafiło szczęście, no ale tutaj już by na przykład nam kolega przegrał, bo to może nam się niestety różnie wylosować. Także dzisiaj pokażę wam, jak to zrobić, a oczywiście, żeby klient nie miał zawsze tak jak ten, to sobie tutaj szybko dla klienta losujemy. On mówi, że na przykład chce teraz stop, także wyłączamy mu. No i teraz on gra. No i przechodzi dalej. I jak wiecie, możecie sobie ustalić, powiedzmy, że próg wejścia to jest 5 diaksów i za każdym razem, za każdym blokiem, który on odkryje, dostaje powiedzmy pół diamenta, czyli no tutaj jest pół diamenta na plus, no i teraz przegrał. No i tak naprawdę możecie mu powiedzieć, że no ma u ciebie, <laughs> wisisz mu pół diamenta, więc jak wygra powiedzmy następnym razem, to już mu wisisz jednego diamenta. I na tym to polega. Za każdym razem musi wpłacić i taka fajna tutaj właśnie giereczka, gdzie musimy mieć po prostu szczęście, żeby nie trafić na 2 TNT lub żeby po prostu przechodzić grę dalej. Oczywiście wasz kolega może zrezygnować, powiedzmy trafi glowstone, okej, ja rezygnuję, ja rezygnuję. No i on sobie wychodzi, <laughs> jest pół diamenta na plus i tyle, ale no także no często po prostu ludzie nie przestają, więc będą przegrywać duże sianko. Ale zanim jednak zaczniemy, to chciałbym was prosić o zostawienie subskrypcji na moim kanale, bo prawie 85% osób oglądających mój kanał nie subskrybuje jeszcze tego kanału, także zjedź na dół i kliknij sobie czerwony przycisk. Ale bez zbędnego przedłużania przejdźmy do budowy tego mechanizmu. Okej, a więc zacznijmy w sumie od budowy tutaj naszej góry, czyli tego miejsca, gdzie będą nasi kochani klienci. Także ja zrobię sobie to może nie w tą stronę, a bardziej w tą. Czyli to będzie wyglądało mniej więcej tak, że tutaj są dwie kratki, czyli tu będziemy sobie uzupełniać czerwoną wełną, bo według mnie wygląda git. Zrobimy o takiej długości, no gdzieś takiej. I teraz tutaj oczywiście sobie blokujemy, żeby nasz klient nie widział, bo tutaj powiedzmy będziemy mu zapożyczać tutaj shearsy i będzie się to shearsami. Jak chcecie, możecie dać sobie inny blok, byleby nie prześwitywało, no bo tak to nie miałoby to sensu. Dobrze, a więc teraz bierzemy sobie na przykład TNT, bo według mnie TNT jest oznaką właśnie przegranej. No i dam glowstone, że to jest światło, że juchu, dalej, dalej jesteś w grze.
Także okej, ziomeczki, na chwilę się tutaj zatrzymamy, bo tutaj popełniłem mały błąd, bo nie możecie sobie tak dać na przemianie, bo wtedy wystarczy iść wzorkiem, bo będzie to taki pattern wyjdzie, więc musicie dać sobie na przykład 3 TNT pod rząd, 3 glowstone'y pod rząd i wtedy to się będzie wam dobrze mieszało i nie będzie, powiedzmy, wam się to ustawiało. Ale już wam nie przeszkadzam i oglądajcie dalej poradnik. Mieszamy sobie, oczywiście dajemy to naprzemiennie. Teraz wkładamy tutaj do środka TNT. No i teraz będziemy robić nasz mechanizm taki podobny jak był na poprzednim odcinku, czyli na klasycznej ruletce. No tylko, że teraz z tym wyjątkiem, że będzie to tylko nam służyło w formie po prostu losowania bloków, znaczy nie losowania, tylko takiego sortowania, żeby były świeże bloki. W sensie, żeby nie było za każdym razem to samo. Dobrze, a więc przejdźmy w sumie do budowy tego. Także ja będę sobie to tu budował na Red Woolu, także stawiamy tutaj. Starczy taka odległość, starczy. Tutaj cyk, hopper. Teraz gdzie jest mój komparator? Potrzebuję bloczku. Cyk. Cyk. Tutaj tak. Tutaj będzie sticky piston. Także tutaj tak kładziemy. Tutaj natomiast kładziemy redstone repeater. Tutaj idziemy redstone'em do góry. Tutaj stawiamy dwa repeaterki. Tutaj dajemy bloczek taki, potem natomiast bloczek taki i to jest w sumie nasze clue tutaj całego mechanizmu. Polecam sobie od razu zrobić tak, że no po prostu nie będziecie tego jakoś włączać torczem, tylko powiedzmy jak tutaj macie swoją ścianę, to tutaj dajecie dźwignię i tylko oczywiście wy możecie jej dotykać. Tutaj jest, o, tutaj. Ach, ja cały czas tego redstone'a tu wywalam, to jest denerwujące. Dobrze, budujemy sobie schodki dla naszego redstone'a. Dobrze, teraz tak, trzeba się zastanowić, żeby tutaj, bo zaraz będziemy prowadzić tutaj redstone i żeby mu nie przeszkodzić, jak to powiem. Dobra. Tutaj damy sobie, kurczę, gdzie jest mój repeater? Co chwilę coś gubię. Dobra, lecimy tu. Mam nadzieję, że starczy. Tutaj dajemy sobie repeater i prowadzimy do naszego dropera, w którym możecie w sumie włożyć jeden mieczyk. O, jak widzicie, zaczęło padać, więc trzeba taktycznego weather cleara strzelić. Przepraszam. No bo będziemy działać na zasadzie tego, że będziemy to szybko włączać. Pamiętajcie, że tu musi być dźwignia. Włączamy szybko. Jak widzicie, wtedy to działa. I żeby zaprzestać, po prostu włączacie, powiedzmy, albo no i potem wyłączacie mechanizm.
Dobrze, teraz po prostu musimy to podprowadzić. Także tutaj sobie cyk, bierzemy redstone. No i lecimy tutaj do poszczególnych pistonów. I polecam wam sobie patrzeć, jak to działa, bo może czasami to nie działać wam. Chodzi o to, żeby ustalić dobre czasy działania każdego pistona, bo najpierw musi zadziałać ten, żeby potem zadziałał ten, ale ten nie może za szybko działać, bo tamten potem nie będzie wyrabiał. Wiem, że to jest takim trochę dziwnym językiem, ale zaraz zobaczycie, o co chodzi. Mam nadzieję, że mi teraz nie wyjdzie za pierwszym razem świetnie. Także tutaj, dobra, na razie to zostawię i patrzcie, teraz włączę nasz mechanizm. Jak widzicie, ten piston tylko... A nie, dobrze działają. Czy nie działają? Nie, nie działają chyba. Musiałbym jeszcze, muszę zobaczyć tamte podłączyć i będę zobaczyć, czy będą działać. Także tutaj podłączamy sobie. Cyk. Trzeba tak, oczywiście. I tutaj uciekamy na bok, bo musimy podprowadzić do drugiego pistona, a nam zasięgu już nie starczy, więc musimy sobie postawić repeaterka. Dobrze, i teraz dajemy, tutaj się podprowadzamy. O, ja akurat mi chyba wyszło, że git działa. Tak, akurat mi wyszło, że git działa, ale możecie mieć taką sytuację, że ja powiedzmy opóźnię go. Kurde, <laughs> czekajcie, bo mi coś dobrze działa. Ja przepraszam was, że teraz taki zamęt. O, jak widzicie, teraz nie działa. Tutaj działa, tylko nie działa tu pewno, tak? I tu też działa. Co się stało właśnie? A, tutaj nie popchnęło jednego bloku. A, bo tutaj bloczek wywaliło nam. O, teraz jest ta sytuacja. Jak widzicie, tutaj nam ten piston cały czas ciągnie tego TNT-ka, ale nie może, ten piston po prostu za wolno działa i ten zdąży jeszcze zrobić dwa ruchy, zanim on zdąży popchnąć TNT. Więc po prostu należy opóźnić tutaj nasze TNT. Także ja to zrobię tak, że tutaj, o nie, to tak nie może być. Poczekajcie, ja tutaj zrobię tak, że tu pójdziemy w bok. Tak, dokładnie tak. Tutaj damy repeaterka, a tutaj tym mechanizmem pójdziemy na bok i tutaj nie dochodzi, więc tutaj dajemy tak. I teraz, a, bo tutaj odłączyłem. I teraz jak widzicie, nadal to nie działa, bo czekajcie, tu działa, ale za to po prostu on za szybko działa i teraz trzeba, wystarczy go opóźnić i będzie działać, tylko dajcie tak, żeby działało jak najszybciej. O, teraz na przykład dobrze tasuje. Według mnie jest szybko i jest git. Właśnie chodziło mi o to, przepraszam was za ten zamęt. Jak widzicie, teraz już nam wszystko ładnie tasuje, także wyłączmy sobie to.
No i w sumie to tyle z naszego mechanizmu. Od razu wam mówię, że... A, jeszcze przepraszam, tutaj gdzie jest pierwszy blok redstone'owy, to musicie tutaj dać czarny, bo jak widzicie, tutaj często będzie po prostu pusto i wtedy wasi koledzy, jak to trafiłem na puste? O, albo tutaj, jak tu. W ogóle tu jeden bloczek wyrzuciło. O, i teraz powinno być git. Więc tutaj musicie jeszcze dać, tu gdzie kończycie, to tak naprawdę musicie też jeszcze zabudować. No i w sumie tutaj możecie sobie jakoś to ładnie ozdobić. Tutaj fajnie, podchodzi klient. Oczywiście jest to gra, gdzie musi być właściciel, bo nie da się tu, musi być właściciel do wypłacania nagrody. Niestety nie da się tak, że że sprawdza, że jeżeli zniszczył blok, pod którym jest glowstone, to że wygrywa i dostaje pieniążki. Także no chyba, że dałoby się command blokiem, ale raczej każdy woli to, żeby było normalnie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał mój mechanizm, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale po więcej moich własnych mechanizmów, które według mnie są ciekawe i bardzo proste i fajne. Oczywiście też będę budował budowlę z kwadratowej masakry, tylko czekam, aż jakiś mechanizm się pojawi. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!